I pytanie, czy to jest moje danie? Nie wiem. Iza dostała sałatkę, ale patrzcie, jaka duża porcja. I ruszamy, kolejny etap naszej wyprawy, właściwie już drogi powrotnej.
Kończymy przygodę na Węgrzech.
Tak, na Węgrzech tym razem tak. Mamy do Bratysławy 203 km, pokazuje nam 2 godziny 20 minut bez korków. Więc... No i jesteśmy w Bratysławie. Jakby ktoś nie rozpoznawał, że to jest miasto, to już jest właśnie Bratysława. Zobaczcie, ile tutaj kamperków stoi. Zobaczcie, tutaj nawet tramwaj jedzie, także nie ma problemu. Tam jest chyba zamek, bodajże to takie białe na szczycie. A my się udajemy mniej więcej w tym kierunku. Powiem wam, że mega naprawdę czyste, zadbane miasto. W życiu bym się tego nie spodziewał. Ja to mam ochotę właśnie na jakieś takie lokalne danie. Ale kto wie, czy jeszcze nie zahaczymy jakiegoś fast fooda po prostu tutaj na mieście. Powiem wam tak, Iza jest tak obżarta po wczoraj, że jej się nic nie chce jeść, a ja właśnie coś popróbował. I zaraz nawet pójdę jakiegoś loda sobie kupię. Opatrz. Gelato Point. Idę po gelato. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. I słuchajcie, to różowe to jest czekolada. Raspberry czekolada, czyli czekolada malinowa. Ja mówię, ale jak czekolada? Różowa? On mówi tak, różowa czekolada. A to na dole to jest z makiem. I powiem wam, jem te lody. Nie najgorsze, ale smaki naprawdę niespotykane. Iza, chcesz spróbować? O Jezu, aż, ale leci, jest tak gorąco. Zobaczcie, bardzo ładne, czyste miasto, super odrestaurowane. Bardzo się cieszę, że tutaj przyjechaliśmy, naprawdę. I tak na pierwszy rzut oka, na cenniki, wcale tu się nie wydaje, że tu jest drogo.
Słuchajcie, tam właśnie z góry był zamek, zeszliśmy sobie, jest takie fajne lokalne miejsce właśnie na różnego rodzaju napoje. Słuchajcie, właśnie Iza mi zadała pytanie, czy Budapeszt był taki fajny i w sumie <laughs> powiem wam, że nie wiedziałem, co jej odpowiedzieć.
No co powiedzieć. To już tu jest lepiej.
Mamy wrażenie, że tutaj już jest lepiej niż w Budapeszcie.
Ale tak samo mieliśmy z Lublianą. Ja nie wiem, czy się czepiłam tej Lublany, bo to są takie miejsca, gdzie wpadamy na chwilę i denerwuje mnie to, bo to jest, nagle się okazuje tak ładne, tak piękne miasto, a to jest tylko przejazdem.
No. Tak jak Maribor na przykład.
I nie ma czasu, no, ale wydaje mi się, że tutaj jest zdecydowanie fajniej niż w tym Budapeszcie.
No. Niż w Budapeszcie. No, jest zupełnie coś innego. I powiem wam, że w Budapeszcie jest bardzo drogo. Słuchajcie, siedliśmy sobie tutaj. Wzięliśmy sobie po piwku.
Ale to jesteśmy cały czas w tej okolicy zamku.
Tak, jesteśmy tutaj, to u góry z zamku tam zeszliśmy.
To już po prostu,
I tutaj nawet tam na tym starym rynku gdzieś tam chodziliśmy, gdzie już to powiedzmy tak jest turystyczne miejsce, 3,70, a tutaj jest 3,50. I gadam tutaj z gościem, bo słuchajcie, w ogóle ze Słowakami to fajnie jest po prostu porozmawiać po polsku. Jest tam, są jakieś niuanse takie językowe, ale się da człowiek dogadać. I mówię mu, wiesz, wczoraj byłem w Budapeszcie, mówię, 8 euro za piwo. Ile? Naprawdę, a tutaj za dwa płacimy 7. No. Także Budapeszt okej. Trzeba też zobaczyć. Ale są fajniejsze miejsca, naprawdę. Nie?
no zdecydowanie.
Spróbujemy jeszcze coś tutaj zjeść, bo jedziemy już w trasę, będziemy pewnie jeszcze ze 4 godziny jechać, więc trzeba coś zjeść. Nie wiem, czy Iza da radę, ja na pewno będę chciał coś zjeść. Więc jeżeli nam się uda, to jeszcze wam pokażemy tutaj, bo ja bym chciał coś zjeść lokalnego, ale nie wiem, czy się uda, może po prostu jakiegoś fast fooda.
A co to jest lokalnego?
No właśnie nie wiem.
Może trzeba przeczytać na Słowacji.
Otworzymy, tak. Otworzymy kartę, zajrzymy do internetu i zobaczymy, co tu można ewentualnie jeszcze lokalnego zjeść. Albo może jakiegoś lokalnego fast fooda, takiego innego niż gdzie indziej. Zobaczymy. Wkraczamy na mury miejskie i wchodzimy znowu do miasta. Postaramy się zjeść coś fajnego. Czy nam się uda? Tego nie wiemy. Liczymy na to, że tak. No i szukamy jakiejś tutaj lokalnej restauracji lub jakiegoś fast fooda. No zobaczymy, na co trafimy.
O, tutaj możemy zobaczyć.
Kolonki czy
Powiem wam, że ciężko nam jest coś znaleźć naprawdę takiego, które by nam pasowało. Tu masz zupę rybną.
Ja nie chcę zupy.
Tu masz zupę gulaszową, jakąś gulaszową masz. Steki. I tutaj właśnie te dumplingsy jakieś. Jakoś też tak, co? Albo się zrobiliśmy tacy wybredni, albo czekamy po prostu na coś takiego wow.
My nie wiemy, co zamówić, bo powiem ci, że ludzie różne rzeczy jedzą.
Jakiegoś... Tak. Tak. Tak, dobrze? Tak, i to jest, słuchajcie, też taki właśnie problem, bo jak się przyjeżdża do danego kraju, chce się zjeść coś lokalnego i nie wiadomo właściwie co zjeść, prawda? Niby sobie coś tam poczytamy w internecie, ale jednak dalej nie wiemy, no jesteśmy mega niezdecydowani. Wybrednie, jak to Iza powiedziała. Sangria na wynos, pół litra, tylko 7 euro. Słuchajcie, bo naprawdę przeszliśmy parę tutaj takich restauracji.
To jest wszędzie jest prawie to samo.
Cały czas nam coś nie pasowało. Trafiliśmy do Le Papillon. Tak dobrze chyba mówię po francusku, ale tu są normalnie takie dania lokalne. Zaraz zobaczymy, co tu mają. Słuchajcie, spróbujemy sobie takie bryndzove haluszki. Coś takiego, to jest typowe takie właśnie tutaj słowackie. Na pewno weźmiemy zupę gulaszową, żeby ją spróbować. I co ty jeszcze chciałaś, Iza?
Myślę o tej sałatce.
I Iza chce jeszcze taką sałatkę. To spróbujemy. Słuchajcie, pierwsze co, to i weźmieliśmy właśnie ten beef soup, ale jakoś właśnie to bardziej jak rosół, nie?
To jest jak rosół.
Mi się kojarzy bardziej taki, że powinien być taki zagęszczony. No nie mów, że znowu gorący nie możesz jeść.
Sorry, ale gorące.
Cała Iska.
Mało soli.
Tak?
Mi się wydaje.
Znowu taki kucharz taki ostrożny, tak?
Ale fajne, dobre to. Dobre to.
Czyli nie, że taki ostrożny, ale jest to ostrożny kucharz? Nie do sala, nie do pieprza, nie do tego? Nie do przyprawia? No i słuchajcie, faktycznie to nie jest taka zupa gulaszowa. To jest
Rosół.
taki rosół, ale robiony właśnie na no, taki stricte rosołek. Do tego sobie wzięliśmy chlebek.
Ale o tej godzinie już można to zjeść.
Tak, potrawa całkiem przyjemna.
Bo
Makaron. Tak, z makaronem. Można powiedzieć, że właśnie, że to jest taki rosołek zamiast na kurczaku to po prostu na wołowinę. Bardzo spoko.
Zupa naprawdę treściwa i dla niejednej osoby to jest wystarczające danie. Na przykład powiem wam, że ja takim daniem to już bym się spokojnie najadł, ale dla was po prostu spróbujemy jeszcze coś innego, żeby też zobaczyć, jak smakują inne dania. Zupkę zjadłem, dostałem te haluszkowe. Co to jest? Bramborki?
Haluszkowe. Granola? Nie wiem.
<laughs> Hanuszki.
Haluszki.
Hanuszki. I pytanie, czy to jest moje danie? Nie wiem. Iza dostała sałatkę, ale patrzcie, jaka duża porcja, naprawdę.
Sałatkę. Zjemy ją na pół.
Tym się można naprawdę najeść.
Jest jajeczko, kurczaczek albo indyk.
Jakiś ser.
Ser.
Ser, jest dużo zieleninki. Widzę, że pokrzywki masz też. Co?
Dobra. Dobry sos.
Tak, ja próbuję swoje danie. Powiem wam, że to jest typowo nie moje danie, naprawdę. Ale ze względu na to, że to jest danie lokalne, które chcę spróbować i nigdy bym tego pewnie nie zjadł, to ja to właśnie spróbuję. To są takie kluseczki. Ja nie przepadam w ogóle za mącznymi daniami, czyli oni tutaj dumplings. To jest takie, z takim posmakiem właśnie tej takiej podsmażanej tutaj, jak to się nazywa, takiego podsmażanego boczku. Są to takie kluseczki jakby lane to się nazywa, tak?
Nie wiem.
No.
Próbuję to zobaczę.
Mówię, i naprawdę z takim posmakiem takiego wędzonego, przypalanego mięsa. Jest to pozycja dobra, smaczna. Tylko pod warunkiem, że ktoś lubi po prostu kluski, makaron i tak dalej. Ja średnio przepadam, ale próbując to, jest to po prostu smaczne. Ponieważ Iza lubi różne mączne dania, to spróbuję to teraz Iza. I co ty o tym sądzisz?
Dobre to jest.
No to jest dobre.
Ale to mi trochę carbonarę tak przypomina.
Troszeczkę, nie? I mówię
Może przez ten boczek.
taki wędzony posmak tego, nie wiem, tak, tego boczku, nie wiem, może oni nawet oblali to troszeczkę takim tłuszczykiem od tego, prawda?
Ale przez ten boczek może. Ja bym to wzięła drugi raz.
Tak, jest to dobre danie. No i oczywiście, bo to są bryndzove haluszki, więc wszystko jest z taką zawartością sera, tej bryndzy. Ona się tutaj jakby taka była troszeczkę rozpuszczona, więc nie wiem, czy to nie ze śmietaną jest dodana, ale jest naprawdę smaczne.
I powiem wam, porcja naprawdę duża, sycąca. Ja będę miał problem po tej zupie ze zjedzeniem tej potrawy. Wezmę tą sałatkę, co Iza próbowała. My specjalnie wzięliśmy więcej, żeby się właśnie tak podzielić. Mamy tutaj grzanki, mamy kurczaka. To zielone, co to jest? Te takie tutaj. Wiecie co, zabrali nam menu, więc nie możemy wszystko sprawdzić. Jest ser, to pewnie jest bryndza. Sałata, rukola, jajka są. No wygląda to bardzo fajnie jak na sałatkę. A jak smakowo?
Uważam, że jest bardzo dobra. Sos jest bardzo dobry.
Słuchajcie, ja jestem w ogóle mega zwolennikiem sałatek. Więc mi ta sałatka bardzo smakuje. Jest fajny, z fajnym sosem oblanym. Ciężko mi powiedzieć, co to jest. Nie znam się generalnie tak na mega na kuchni. Ja mogę powiedzieć po prostu, co mi smakuje i jak mniej więcej to wygląda. I jest naprawdę przepyszna. Powiem wam, te bryndzove haluszki totalnie nie są dla mnie i ja już bym więcej tego nie zamówił. Ale tą sałatkę na pewno tak. Zupa wołowa, ten rosół taki sobie. Ale to też jest typowe takie danie słowackie. Też warto spróbować. Ja jestem zwolennikiem sałatek. I teraz patrzcie, to jest dla mnie po prostu petarda.
Odmięte.
No i
I orzeszki w
tak.
No bogata ta sałatka jest taka naprawdę fajna.
I powiem wam, że tą sałatkę to bym zmienił. Tamte dwie potrawy, ja spokojnie wolałbym tą sałatkę niż ten. Ale słuchajcie, są osoby, które nie widzą świata poza typowym schabowym, czyli jak nie weźmie sobie sznycla, to dla niego nie będzie to obiad. Więc wiele osób powie, że sznycel czy tam kotlet jest dla niego bardzo dobry i my to też rozumiemy. Każdy ma swój smak. Ja lubię po prostu sałatkę. I wziąłbym tą właśnie sałatkę. Restauracja Le Papillon. To jest zaraz tutaj przy samym ryneczku. Naprawdę róg ryneczku, to jest bardzo łatwo tutaj trafić. O, widzicie? Tu mamy rynek. No i co? Możemy chyba polecić Iza, co?
Myślę, że spokojnie tak.
Myślę, że spokojnie i z czystym sumieniem możecie tutaj wejść. Tutaj panowie się pytali, czy nagrywamy YouTube'a, także mówię tak, nagrywamy, także okej. A powiem wam tak. I za to wszystko zapłaciliśmy prawie 39 euro. Czy to dużo, czy to mało?
To jest, nie, nie, nie jest.
Słuchajcie, mi się wydaje, że to nie jest dużo, jak na takie miasto to nie jest dużo. Teraz tak, ten rosół wołowy kosztował 5,90, czyli 25 zł. Piwko 3,5, to jest jak tutaj na te rejony, to jest taka normalna cena, ale to jest niska cena, bo to jest właśnie Słowacja. Bryndzove haluszki, jak to lubi, ale były dobre, ale cena jest już wyższa, bo kosztuje, no tam to było zupa, więc tutaj kosztuje 13 euro. Też nie jest źle. Za 50 zł danie takie, którym naprawdę się najecie. No i Izy sałatka kosztowała 15 euro i też była, to jest dla mnie najlepsze to akurat danie z tego, którego my tutaj testowaliśmy. My się już udajemy do kampera. Mamy stąd do zaplanowanego celu 4 godziny jazdy. Chyba się uda, a jak nie, to zobaczymy, to najwyżej staniemy gdzie indziej. Mamy generalnie 8 godzin stąd, więc chcemy w połowie po prostu się zatrzymać. Mamy, mówię, jakiś tam cel. Jak się uda, to się uda. A tak poza tym, to jeżeli chcecie wiedzieć na bieżąco, gdzie jesteśmy, to słuchajcie, Instagram, Facebook, tam możecie sobie po prostu nas obserwować i będziecie wiedzieć, gdzie dokładnie, w jakim momencie jesteśmy. Niestety nasze vlogi wchodzą z opóźnieniem 2 do 3 tygodni, ponieważ tego materiału jest trochę, trzeba go obrobić i wysłać, żebyście to obejrzeli.